Witam kochani na kanale Czas Spokoju. Dzisiaj ponownie spotykamy się razem w tym samym gronie, czyli ja, Bartek i wy. Dzisiaj Bartek chciałby nam opowiedzieć o czymś bardziej, może nie technicznym, ale organizacyjnym, tak? To są drzwi otwarte w jego gabinecie, więc Bartku, oddaję ci podłogę.
Cześć Pawle, witam również wszystkich po drugiej stronie. Miło Was widzieć ponownie. Słuchajcie, jest mi bardzo miło zaprosić na drzwi otwarte, które organizujemy razem z Pawłem piętnastego i szesnastego lutego bieżącego roku. Drzwi otwarte będą poświęcone urządzeniu, które nazywa się Luna. Jest to system balansujący Pawła produkcji, jedno ze szczytowych osiągnięć, bo tych fajnych osiągnięć Paweł ma na swoim koncie co najmniej kilka. Takie urządzenie znajduje się już u mnie w gabinecie, czyli w gabinecie Sensotico w Luboniu pod Poznaniem. Przez te dwa dni będziemy opowiadali, znaczy Paweł będzie głównie, bo Paweł jako twórca i, i główny technolog tutaj będzie mówił.
Mój gabinet, ty robisz robotę.
Co tam. Ja już mam za-, zarezerwowany drugi dzień i tu właśnie powiemy, że Paweł będzie dostępny z tych dwóch dni piętnastego. szesnastego to już ja będę starał się z honorem i pokorą pełnić godnie funkcję gospodarza. I no, zapraszamy, słuchajcie, mimo że drzwi nazywają się drzwiami otwartymi, to ze względu na to, że wkoło mojego gabinetu jest przestrzeń parkingowa bardzo ograniczona, podjęliśmy taką decyzję, że będziemy te drzwi otwarte realizowali na zapisy. Mamy w tej chwili trzy osoby na piętnastego, także można się śmiało jeszcze zapisywać. Każdej osobie chcielibyśmy poświęcić około dziewięćdziesiąt minut, żeby można było porozmawiać, żeby można było doświadczyć tej luny, żeby ten czas, który poświęcicie na te drzwi otwarte, żeby był jak najlepiej wykorzystany. I, i myślę, że to w zasadzie jest wszystko i wtedy będzie można przyjść, doświadczyć wszystkimi dostępnymi zmysłami, i tymi ludzkimi, i tymi kosmicznymi, to, co oferuje technologia keshe w najlepszym wydaniu i to, co oferuje system balansujący Luna. Można przyjść i samemu sprawdzić. Zapraszam serdecznie. I to chyba z mojej strony, Paweł, <laughs> tak już powiedziałem, nie wiem, coś byś dodał.
Mhm. No, myślę, że numer, twój numer telefonu kontaktowy, jak umawiać się i sloty, jakie będą dostępne, czyli te miejsca godzinowe, będą gdzieś tam w opisie, żebyśmy mogli wszyscy to zobaczyć, żeby po prostu było wiadomo co i jak, jak i gdzie.
Tak.
Półtorej godziny myślę, że to jest dobry wybór i myślę, że też sobie świetnie poradzisz w niedzielę, więc z niecierpliwością Wyczekuję tego czasu i, i spotkajmy się tam właśnie w tej przestrzeni i zróbmy to, nie?
Zapraszamy i drzwi są otwarte.
Trzymajcie się i do zobaczenia na przestrzeni. Pa.
Do zobaczenia, pa.